Witam na kanale Home-Tech Mate. Dzisiaj pokażę Ci, jak zintegrować urządzenia Sonoff i Tuya z Home Assistant, zarówno lokalnie, jak i chmurowo. Na końcu pokażę, jak dodać urządzenie za pomocą M Q T T na przykładzie zegarka Ulanzi z oprogramowaniem Awtrix. Najpierw dodam integrację SonoffLAN. W tym celu otwieramy Hacks. Jeśli go nie masz, jak go zainstalować, pokazałem w innym filmie. Jak widać, integracja znajduje się na górze. Jeśli jej nie ma, wystarczy w wyszukiwarkę wpisać SonoffLAN. Tu w dokumentacji widać, jakie urządzenia można dodać lokalnie, a jakie przez chmurę. Integracja Sonoff z Home Assistant wymaga chmurowego dostępu do dodania urządzeń przez aplikację eWeLink, a po włączeniu trybu LAN Home Assistant steruje urządzeniami lokalnie. Jak go włączyć, widzisz teraz po prawej stronie. Dobra, naciskam pobierz i teraz trzeba ponownie uruchomić Home Assistanta. Wystarczy na górze kliknąć problem do naprawy i nacisnąć zatwierdź, wtedy instalacja uruchomi się ponownie. Po ponownym uruchomieniu wystarczy wejść w urządzenia oraz usługi, dodaj integrację i w wyszukiwarce wpisać Sonoff. Ten żółty znaczek oznacza niestandardową integrację. Wchodzimy, wpisujemy nasz adres e-mail i hasło do konta eWeLink. Kod kraju nie jest wymagany. Po wpisaniu naciskam zatwierdź i nasza integracja jest gotowa. Zero urządzeń. Najpierw trzeba dodać urządzenie do aplikacji eWeLink, a później uruchomić ponownie Home Assistanta i dopiero wtedy będzie można nimi sterować. Ale to zrobię później. Teraz pokażę Ci drugą integrację urządzeń Sonoff. Ponownie wchodzę w sklep z dodatkami i sprawdzam, czy jest dodatek eWeLink. Niestety nie ma, więc trzeba dodać nowe repozytorium. W tym celu naciskam trzy kropki na górze po prawej, wybieram repozytoria i wklejam tutaj link. Ten link będziesz miał w opisie filmu. Następnie trzeba znowu ponownie uruchomić Home Assistanta. Ten dodatek działa bardzo podobnie jak ten poprzedni, czyli niektórymi urządzeniami steruje lokalnie, a tymi, którymi się nie da lokalnie, to przez chmurę. Po ponownym uruchomieniu znowu wchodzę w sklep z dodatkami. Dodatek już tutaj jest. Wchodzę w niego, instaluję.
Po zainstalowaniu uruchamiam. Zaznaczam jeszcze obserwatora, automatyczną aktualizację i pokaż na pasku bocznym, żeby mieć szybki dostęp. I tak to wygląda. Żeby dodać swoje urządzenia, trzeba się zalogować na konto eWeLink. Szybko się zaloguję i po chwili moje urządzenia są już widoczne. Wygląda to fajnie, ale sterowanie tym jest bardzo słabe. Właściwie plusy tego dodatku kończą się w tym miejscu. Sam interfejs się nie odświeża i zacina. A żeby sterować urządzeniami, na przykład jakąś automatyzacją, to trzeba najpierw zrobić scenę i dopiero tą scenę wyzwalać inną automatyzacją, co może być kłopotliwe. Nie będę tego pokazywał, szkoda marnować naszego czasu. Przejdźmy do kolejnej integracji. Otwieram Hacks. Dodam teraz kolejną integrację, będzie to Tuya Local. Wpisuję w wyszukiwarkę Tuya. Nie ma tutaj integracji, więc dodam niestandardowe repozytorium. W tym celu naciskam trzy kropki po prawej na górze, wybieram niestandardowe repozytoria, wklejam link, typ to integracja, naciskam dodaj i po chwili nasza niestandardowa integracja jest już dodana do Hacks. Oczywiście możesz też użyć integracji Local Tuya, jest trochę trudniejsza w konfiguracji. Wchodzę w moją integrację Tuya Local i po prawej na dole naciskam pobierz. Działa ona na podobnej zasadzie co SonoffLAN, czyli trzeba połączyć się z chmurą, żeby móc później sterować urządzeniami lokalnie. Naciskam pobierz i tak samo jak wcześniej uruchamiam ponownie Home Assistanta. Po ponownym uruchomieniu wchodzę w urządzenia oraz usługi, dodaj integrację i wyszukuję integracji Tuya Local. Tu zaznaczam konfigurację urządzenia wspomagana chmurą i naciskam dalej. Teraz trzeba się zalogować do Tuyi. Potrzebny jest kod użytkownika. Po prawej stronie pokażę Ci, jak go zdobyć. Naciskam zatwierdź i teraz trzeba zeskanować ten kod Q R aplikacją Tuya bądź Smart Life. Jak to zrobić, widzisz na ekranie mojego telefonu. Wystarczy zeskanować, potwierdzić logowanie i następnie w Home Assistancie nacisnąć zatwierdź. I teraz możemy pojedynczo dodawać nasze urządzenia. Rozwijam listę i sprawdzam, jakie urządzenia mogę dodać.
Na przykład tym urządzeniem steruję przez aplikację chmurową Tuya, bo nie znajduje się w mojej lokalizacji. Dodam teraz to urządzenie. Jest to po prostu wtyczka, do której podłączone są girlandy. Tu naciskam dalej. W tym oknie nie zaznaczam nic dodatkowego, tylko po prostu naciskam zatwierdź. Typ urządzenia. Tu nic nie zmieniam, bo jest wybrany dobry. Następnie można ustawić nazwę swojego urządzenia. U mnie będzie się nazywało tak jak wcześniej w aplikacji Tuya, czyli girlandy. I gotowe. Nasze urządzenie jest dodane. Tak wyglądają jego encje. Można sobie włączyć, wyłączyć bądź zmienić jakieś ustawienia. Ta wtyczka mierzy też energię urządzenia. Jak widać, można sprawdzić jego moc, napięcie, natężenie prądu. Może nie odświeża tych danych bardzo często, ale działa to całkiem nieźle. Po chwili pokazuje, że moc urządzenia to dziewiętnaście i pół wata. Dodam teraz kolejne urządzenie. Ponownie wchodzimy do naszej integracji. Naciskam dodaj urządzenie i tak samo jak wcześniej po prostu wybieram urządzenie z listy i dodaję. Jeśli masz dużo urządzeń, to każde z osobna musisz dodać w ten sposób. Z tego co kojarzę, ta wtyczka jest innej marki, ale wygląda identycznie i w środku też jest pewnie to samo. I mam już dwa urządzenia. Sprawdźmy jeszcze tą drugą wtyczkę. Są tu praktycznie te same opcje co w aplikacji Tuya bądź Smart Life. Na przykład zabezpieczenie przed dziećmi, wyłącznik czasowy, stan początkowy, czyli jak urządzenie ma się zachować po przerwie w dostawie energii elektrycznej, czy zabezpieczenie przed przekroczeniem mocy urządzenia podłączonego do wtyczki. Ogólnie ta integracja działa bardzo fajnie, używam jej dość długo i nie ma żadnych problemów. Dobra, przejdźmy jeszcze do integracji chmurowej Tuya. Naciskam dodaj integrację i wpisuję Tuya. I tu będzie bardzo podobnie jak z integracją lokalną, czyli trzeba podać kod użytkownika i tak samo jak wcześniej zeskanować później kod Q R swoją aplikacją. Ja już tego nie będę pokazywał, zrobię to po prostu i naciskam zatwierdź. W tej integracji po tym kroku wszystkie urządzenia od razu są dodane do Home Assistanta. Specjalnie wejdę w te same urządzenia co we wcześniejszej integracji, żeby porównać, ile encji daje ta integracja.
Trochę mniej, ale niektóre encje są wyłączone, więc włączę je w tej chwili. I nie wiesz, jak to zrobić, wystarczy wejść w wyłączoną encję, nacisnąć na górze koło zębate i później encja włączona. Jest różnica w ilości encji, więc wrzucam Ci screena porównawczego. Zaznaczyłem na nim dodatkowe encje, które są dostępne w Tuya Local. Zapauzuj film i porównaj. Pokażę Ci jeszcze, jak dodać urządzenia do Home Assistanta przez M Q T T. Ale najpierw zobacz jeszcze encje, jakie dają urządzenia przez SonoffLAN. W międzyczasie dodałem do swojego konta trochę urządzeń. Sama integracja działa bardzo fajnie, bezproblemowo i szybko. Naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Przejdźmy teraz do M Q T T. Jest to koordynator i dwa urządzenia Zigbee. Akurat mam pod ręką zegarek Ulanzi T C zero zero jeden i na jego przykładzie pokażę Ci, jak go dodać do Home Assistanta. Trzeba w niego wejść przez adres I P i w jego menu znaleźć zakładkę M Q T T. Jeśli masz M Q T T skonfigurowane jako dodatek w Home Assistancie, to w polu broker wpisujesz po prostu adres naszego Home Assistanta bez końcówki osiem jeden dwa trzy. Następnie trzeba wpisać nazwę użytkownika i hasło do swojego M Q T T. Prefiks to będzie nazwa urządzenia w naszym Home Assistancie. I zaznaczamy Home Assistant Discovery, żeby to urządzenie było widoczne w naszym M Q T T. Zapisujemy, uruchamiamy ponownie i następnie przechodzimy do naszego Home Assistanta, żeby jego też uruchomić ponownie. Później powinny być tu cztery urządzenia. Interfejs w Twoim urządzeniu na pewno będzie inny, ale głównie chodzi o to, żeby znaleźć zakładkę M Q T T i w niej wpisać adres I P, login i hasło. Przechodzę do zakładki urządzenia oraz usługi i jak widzisz, właśnie wskoczyło czwarte urządzenie. Odnajduję je na liście i wchodzę. I tak wyglądają jego encje. Możesz połączyć w taki sposób na przykład licznik energii elektrycznej lub dowolne inne urządzenie, które obsługuje M Q T T. I to by było na tyle. Jak widzicie, da się to wszystko ogarnąć bez większego bólu. Jeśli materiał się przydał, wiecie co robić. Trzymajcie się i do następnej niedzieli.